Nazywam się Wojciech Jastrzębski, firma PFERD VSM i witam Państwa serdecznie na targach STOM w Kielcach. W ekspozycji prezentujemy ofertę z naszych 10 katalogów, których katalog numer 10 to jest nasza nowość, zawiera frezy węglikowe do obróbki CNC, jak również dotychczasowa oferta, począwszy od pilników warsztatowych, pilników obrotowych, wierteł. Katalog numer 6, który zawiera tarcze do cięcia i szlifowania. Także prezentujemy nasze nowości, czyli wysokowydajne ściernice do szybkiego usuwania dużych ilości materiału oraz odświeżone ściernice Polyfan Power, które zyskały do 70% wydajności. Prezentujemy również narzędzia do szlifu precyzyjnego od wszelkiego typu ściernic płóciennych, z włókniny oraz pościernice filcowe wraz z pastami polerskimi. Oczywiście oprócz narzędzi PFERD prezentujemy także narzędzia firmy VSM, czyli wszelkiego typu krążki i pasy szlifierskie, w tym wysokowydajną fibrę z ziarnem Actirox. Wszelkiego typu pasy bezkońcowe w różnych wymiarach, granulacjach, formach, w zależności od obrabianego materiału. Wysokowydajny materiał Actirox jest także oferowany w postaci pasów i dostępny w granulacji 36+. Prezentujemy tutaj także specjalny materiał do szlifowania aluminium, pasy i krążki fibrowe ceramiczne z warstwą stearatu, która zapobiega zapychaniu się ziarna. Na tegorocznych targach prezentujemy także nasze najnowsze urządzenie, napęd Rock Grinding System. Jest to multifunkcyjny napęd z centralką sterującą, obsługującą różnego typu szlifierki, od małych szlifierek do szlifowania precyzyjnego, do wysokowydajnych szlifierek dużej mocy. Urządzenie Rock jest urządzeniem zasilanym zarówno i z sieci, jak i z 58V baterii, która zapewnia ciągłą pracę nawet do 2 godzin. Rock System zapewnia pracę w bardzo szerokim wachlarzu prędkości obrotowych. Oferuje obroty od 1000 do 60 tysięcy obrotów na minutę. Na targach STOM także została zaprezentowana nasza najnowsza promocja dotycząca frezów pełnowęglikowych do obróbki CNC oraz do trzpieni frezarskich z powłoką High Coat. Dziękujemy wszystkim, którzy odwiedzili nasze stoisko na targach STOM w Kielcach i zapraszamy już w czerwcu do odwiedzenia naszego stoiska na ITM Industry Poznań.